Four, three, two, one, go! Ah! Hey! Ah!
Carmageddon na iOS to konwersja, a raczej napisana od nowa wersja gry z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. piętnaście lat temu ta produkcja budziła silne emocje ze względu na swoją brutalność. Po latach poziom przemocy wydaje się raczej zabawny niż straszny, co nie zmienia faktu, że to jedna z najmiodniejszych produkcji na sprzęt z jabłkiem. Grę zaczynamy od wyboru płci bohatera. Mając do dyspozycji tylko jeden samochód, naszym zadaniem jest wspiąć się w hierarchii od miejsca setnego do pierwszego poprzez wygrywanie kolejnych wyścigów. Zwyciężyć można na trzy sposoby. Pierwszy to, jak Bozia kazała, przejechać kilka okrążeń na trasie i zaliczyć checkpointy. Drugi to pokonanie naszych przeciwników poprzez zniszczenie ich samochodów, a trzeci to rozjechanie wszystkich przechodniów na mapie, których ilość oscyluje wokół pięciuset. Trzeba wspomnieć, że dopiero przejście wszystkich wyścigów na wszystkie sposoby daje możliwość ukończenia gry w stu procentach. W miarę jak będziemy robić postępy, gra odblokuje przed nami nowe trasy, nowe samochody i nowe ulepszenia do auta. Dzięki temu będziemy mogli siać jeszcze większe zniszczenie na trasie. Podczas wyścigu nieustannie towarzyszy nam timer, który odmierza czas do końca zabawy. Możemy przedłużyć ten czas na różne sposoby, wjeżdżając w zielone beczki, niszcząc inne auta, czy przejeżdżając przechodniów. Najciekawszą formą wygrywania jest oczywiście walka z przeciwnikami i taranowanie ich samochodów. Pędzenie z prędkością dwustu kilometrów na godzinę i czołowe zderzenie z wrogim kierowcą dają dziką przyjemność. Zwłaszcza gdy odblokujemy ulepszenia i słabszy przeciwnik po takim spotkaniu staje się kupą żelastwa w płomieniach. W trakcie gry, jeśli zniszczymy odpowiedniego przeciwnika, będziemy mogli zdobyć ten jego pojazd. A tych w grze jest kilkadziesiąt i każdy z nich różni się nieco stylem jazdy. Naprawdę jest z czego wybierać. Na szczególne brawa zasługuje ich wystrzałowy design, którego zadaniem jest zniszczyć wszystko dookoła. Samochody wyposażone są w różnego rodzaju świdry, kolce, piły, co zrobi z nich prawdziwe machiny śmierci. Zdaje się, że gdy nie trzeba było ułożyć tyle roboczych godzin na ładne tekstury i bogate w szczegóły modele ze względu na ograniczenia techniczne, większą uwagę zwracało się na dobre planowanie. Każda plansza jest wielopoziomowa, trasy przebiegają zarówno w podziemiach, kanałach, jak i na dachach wieżowców. Są również tak pomyślane, aby pewne miejsca tworzyły areny, gdzie kilka samochodów może urządzić sobie masową rozwałkę. Warto poświęcić trochę czasu na zwiedzanie projektów lokacji, żeby docenić pomysł i dobre planowanie autorów gry. Carmageddon to chyba jedyna gra, która budzi u mnie lęk wysokości. Spadanie z dużą prędkością w dół powodowało, że moje ciało reagowało, jakbym spadał z huśtawki. To też jedna z nielicznych gier samochodowych w ogóle, gdzie dobrze można poczuć osiągane prędkości. Jeśli jesteście przyzwyczajeni do sterowania znanego z innych gier, gdzie występują samochody, lepiej od razu porzućcie stereotypy. Carmageddon, fizyka i model jazdy to skrzyżowanie tańca na lodzie ze skokami narciarskimi. Aby zapanować nad pojazdem, trzeba pojeździć kilka godzin i wyczuć tą specyficzną kombinację. Potem jest już z górki.
Gdy nauczymy się dobrze radzić sobie z szybkim obkręcaniem auta o sto osiemdziesiąt stopni, możemy czuć się mocni. Przyciski sterowania można dowolnie ułożyć na ekranie, ale domyślna kombinacja w moim przypadku sprawdzała się znakomicie. Ślizgając palec w prawo po ekranie mamy szybki dostęp do mapy, a w lewo do edytora powtórek, gdzie każdy domorosły reżyser może ułożyć własny montaż i wysłać go na YouTube. Gry dodatkowo urozmaicają różne znajdźki ukryte w czarnych, czerwonych i żółtych beczkach. Kombinacji jest całe mnóstwo. Carmageddon ma znacznie poprawioną w stosunku do oryginału grafikę, co sprawia, że wygląda jak pecetowy Carmageddon dwa. Samochody prezentują się bardzo dobrze, a trasy mimo powtarzających się tekstur wyglądają odpowiednio klimatycznie. Przechodnie na szczęście pozostawieni są jako sprite'y, więc ogólny look and feel jest jak najbardziej oldschoolowy. W tle przygrywa ostra metalowa muzyka, która dodatkowo daje kopa i chęci do szerzenia zniszczenia. Jedyny mankament to często powtarzające się odzywki głównego bohatera. Carmageddon w odsłonie na iOS to jedna z lepszych, jeśli nie najlepsza gra, w której można szerzyć totalną samochodową demolkę. Poziom brutalności po latach bardziej śmieszy niż odstrasza, ale pozwala przypomnieć sobie stare dobre czasy, gdy z wypiekami na twarzy graliście, licząc, że rodzice nie wejdą do pokoju. Świetnie zaprojektowane samochody i kreatywne trasy nie pozwalają na ani jedną chwilę nudy. Dla niedzielnego gracza to pozycja obowiązkowa.
Son of a bitch!